Dzień dobry. Telewizja Polska się kłania pani. Czy te dziewczynki to są pani córeczki, czy też wnuczusie?
Moje kochane wnusie.
Wnusie, tak? Kocha pani te wnusie?
Bardzo.
Bardzo. A czy lubi pani z tymi wnusiami wychodzić na spacerki?
Bardzo.
Bardzo. A czy lubi pani kupować tym wnusiom na przykład lody i inne rzeczy?
Tak.
Lubi pani.
<laughs> Majda. Tak.
To niech pani jeszcze coś powie na temat swoich wnuczuś.
Bardzo kochane.
Bardzo kochane, tak. Bardzo się cieszę, że jest taka babcia, która kocha swoje wnuki i nie mówi, że ją postarzają.
Gdzie?
Przepraszam, czy wnuki panią postarzają?
Nie.
Nie postarzają? Bo ja słyszałem, że babcie mówią, że wnuki je postarzają. Co pani na to?
Nie dodają wigoru młodości, proszę pana.
No proszę, no brawo. Dodają pani wigoru młodości. To dobrze. Proszę panią, to pięknie dziękujemy za komentarz. Życzymy miłego dnia i wspaniałego pobytu z wnuczusiami.
A rowera nie przyniosły stary dziadzie.
Rower będzie. Rower będzie. Tak.
Babci zostaw.
Papieroski zostaw.
Babci.
Proszę panią, jeszcze jedna rzecz. Palenie szkodzi.
Gdzie kupa? Gdzie? Nie ma kupy. <laughs>